Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z mojej kuchni. Robię sobie śniadanie w czasie podróży do Azji. Bardzo przyzwyczaiłem się do jedzenia na śniadanie różnego rodzaju klusek z gorącą zupą. U nas się tego nie praktykuje, a tam to jest częste w wielu krajach, zarówno w Chinach, czy w Tajlandii, czy w Laosie. I taka zupa jest w ogóle świetnym sposobem połączenia rzeczy gotowanych z surowymi. Bo nam się wydaje, że jest jakaś sprzeczność, że albo no musimy jeść rzeczy surowe, albo gotowane. Tymczasem <clears throat> właśnie w tych krajach bardzo często robi się tak, że się wrzuca jakieś surowe rzeczy i zalewa gorącą zupą. Może nie robią tego tak Chińczycy, bo oni się boją surowego, ale już dalej na południu, właśnie Tajlandia, Laos, tam jest to bardzo częste. Co nam daje ta gorąca zupa? Często jest to jakiś wywar właśnie bogaty w białko, z jakimś tam na jakichś kościach, albo to nie musi być mięsny, może być nawet wegetariański. Natomiast ona także nie tylko, że nam daje właśnie pewne składniki odżywcze i to łatwo przyswajalne, to także ogrzewa surowe jedzenie, które wrzucimy do niej oraz odkaża je. W tropikach często mamy różnego rodzaju jaja pasożytów na warzywach, a właśnie jak się zaleje to wrzątkiem, no to wtedy bezpiecznie możemy to jeść. Także zaraz Wam pokażę, jak robię moją śniadaniową zupę. Podstawą śniadania jest właśnie gorący wywar. Tutaj akurat użyłem żeberek baranich z takiej hodowli ekologicznej z mojej okolicy. Wrzuciłem jakieś tam kawałki warzyw, cebulę, a także trochę suszonych grzybów. Zawsze mam na podorędziu suszone kanie, prawdziwki i inne borowikowate. Do miski wrzuciłem oczywiście na dnie makaron ryżowy. Wrzuciłem także dużo sałaty. Właśnie zaletą jedzenia sałaty w gorącej zupie jest to, że ona się kurczy. Jeszcze jakby ma te właściwości chemiczne surowej sałaty, ale jej objętość się kurczy, można więcej w posiłku sałaty zjeść. Oczywiście to nie musi być sałata, mogą być inne zielone warzywa. To nie są wodorosty, ale mrożona kolendra. Mam cały zapas wielu słoików kolendry, którą uprawiam i po prostu na zimę sobie mrożę, ale oczywiście można także dodać wodorostów. No i kiełki. Kiełki w wierzeniach dalekowschodnich kiełki mają dużo energii życiowej, no bo to jest właśnie rodzące się życie, kiełkujące nasiona i rzeczywiście też procesy chemiczne, które zachodzą przy kiełkowaniu, powodują, że jest tam wiele łatwo przyswajalnych substancji. W czasie kiełkowania różne wielocząsteczkowe składniki odżywcze są dzielone na mniejsze fragmenty, jest więcej właśnie cukrów prostych, Łatwiej w ogóle trawić takie kiełkujące na przykład rośliny strączkowe niż nawet gotowane nasiona roślin strączkowych. No i oczywiście to teraz zaleję wszystko gorącą zupą. Przykrywamy całość zawartości wywarem, tak żeby właśnie ten wrzątek skurczył warzywa. No i zupa gotowa. Oczywiście możemy pałeczkami trochę jeszcze przykryć właśnie liście sałaty. One się od razu skurczą i można jeść. Ja jem zupę pałeczkami, a potem to, co zostanie, to przychylam do ust i wypijam. Tak jest fajnie, można właśnie powoli wtedy degustować jedzenie. Jedzenie pałeczkami też jest bardzo zdrowe, bo jemy dużo wolniej. To też jest ważne przy zdrowym odżywianiu.